Tylko Tobie, tylko Tobie, chwała i cześć.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń.
Chwała Barankowi, Barankowi, chwała Tobie, chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała Barankowi. Alleluja, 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 alleluja.
A wczoraj mi powiedzieli, że
Wiesz, chyba się zobaczymy, jak
Jesteśmy w Czeluścinie, czyli na trasie z Żychlewa do Smolic. To jest nasz ostatni postój przed dotarciem na nocleg. Dzisiaj jestem otoczony przez, można powiedzieć, ludzi, bez których na pielgrzymce byśmy zginęli, dosłownie i w przenośni, czyli nasza drogówka. Ludzie wspaniali, ludzie doświadczeni, którzy prowadzą nas bezpiecznie już od wielu lat właśnie do Częstochowy. Tutaj Kinga jest nówka sztuka.
Kolega.
Nówka sztuka, tutaj reszta to jest już doświadczona ekipa i razem z nami właśnie zapewniają nam bezpieczeństwo, prowadzą nas, żebyśmy bezpiecznie właśnie dotarli do samego końca. Dzisiejszym tematem dnia e, są chorzy, chorzy cierpiący, dlatego ich zawierzamy w modlitwie, pamiętamy o naszych chorobach, naszych niedomaganiach, ale również o tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, którzy sami może już nie mają siły właśnie dojść na Jasną Górę. Ich polecamy swojej modlitwie. Bądźcie razem z nami, łączcie się z nami, módlcie się za nas, abyśmy mogli właśnie bezpiecznie, z radością dotrzeć na Jasną Górę.